Cześć wam wszystkim kochani, ja jestem Shury, a to jest Cry of Fear, czyli horror indie games, coś co lubię, coś co obiecałem kiedyś nakręcić. Nakręciłem odcinek z Maze, powiedziałem, że to jest pierwsza próba. Nie, nie chcę powtarzać czegoś takiego, wolę coś świeżego i tak mamy oto tą grę. Nie grałem w to jeszcze, nie oglądałem z tego żadnych filmików, wiem mniej więcej o co w tej grze chodzi, że jest straszna, że jest to bardzo straszna gra. I tak wiem, zaraz on nagrywał z tego Roja, nagrywał PewDiePie, nagrywał z tego tu. Tak wiem, że nagrywali z tego inni ludzie, ale wisi mi to. Więc zaczynamy grę. Easy to będzie taki, że o, loser. Medium, sorry. Uczymy się angielskiego. Difficult i weź mnie na środkowe, na medium. Okej. Mam oświetloną teraz twarz i mam nadzieję, że to wam się spodoba. Ale to było suche. Ale mi się twarz błyszczy strasznie.
I've always felt alone. My whole life. For as long as I can remember. I don't know if I like it or if I'm just used to it.
Tak właśnie.
But I do know this. Being lonely does things to you. Feeling shit and bitter and angry all the time just
Nie wiem, czy chcę to przewijać, nie wiem, czy mogę.
eats away at you.
Czy w tej grze chodzi o fabułę, czy chodzi o strach? Znaczy fabuła też może być straszna. Jesteśmy na jakimś parkingu. Grafika nie jest zachwycająca, ale nie o to w tym chodzi. Widzimy tutaj profesor McGonagall, Runberg. Andreas Runberg. Nienawidzę wszystkich germańskich języków. Tak już jest. James Marchant. Ja wcale nie dłubię w nosie, ja się drapię w wąsa. W koper. Trochę mi śnieży, nie wiem czy to tak, bo tak, czy... A myślałem, że to jest metro, a to jest... Ja chcę to przewinąć, czy mogę tego przewinąć? Mogę. Jeżeli coś ominąłem, to sorry. Czyżbym coś zepsuł? Nie, nie zepsułem. Aha, wersja z Outlasta. Dlaczego tak śnieży? Czy...
Robię fotki. Jestem fotografem? Dobra, czy mogę to przyłożyć do czoła? I dlaczego tak śnieży strasznie? Tak chyba ma być. Czy ja tu mogę coś tyknąć? Czy coś? Nie mogę. O fuck, nie, zostaw mnie. Ja już się boję. Ja już się boję. Niecałe 4 minuty nagrania. Jeżeli tam wejdę. Proszę mnie zostawić. Co to są za X-y? Co to są za X-y? Ja nic nie widzę tutaj. Słyszę, jakby mi... Czy ja mogę z flashem robić zdjęcia? Chcę wrócić. Chcę wrócić. Nie, co się stało? A ja biegam, ja mogę biec. Dobra, idziemy dalej. Idziemy. Ale co ja mam tu zrobić? O Boże. Już wiem, co muszę robić. Muszę robić zdjęcia jak Peter Parker. Jestem Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man, w ogóle nie boję się tej gry. W ogóle nie boję się. Boże. Ja się już boję. Co to będzie, jeżeli... Z tego chyba zrobię serię, więc... Hup. Tam był trup. Gdzieś tu jeszcze jeden. Nie zajdę tam. Nie, nie ma mowy. Zmieniła się muzyka. Aha, czyli znikło. Zróbmy... No to musimy tu zejść. Jebadabadu! Nie wyjdziemy już? Nie. Tam widzimy X-a, więc zmierzajmy do tego X-a. Strasznie śnieży. To chyba zamierzony efekt. Cóż. No na razie nic strasznego. Tak jednak już było na początku, ale... O ja! <clears throat> Mam zamknięte drzwi. Widzę w kamerce. Ho, ho. Uj! Czemu ja się na to zdecydowałem? Tam jest X. Ja muszę wyskoczyć tędy, tak? Co jest? Jak ja mam tam wejść? Czy ja muszę się na przykład... Tu jeszcze był jeden X.
No, ja chcę tu wejść. Czy ja mogę tutaj jakoś... Co się właśnie stało? Nie, chcę to cofnąć. Bo będę miał złe nagranie. I nie mogę nic klikać. A bo <clears throat> wszedłem w okno. Nie mogę się ruszać. Lol. Boże, boję się. Ale... Zmieniłem... A, okej. Czaję. Teraz chyba jest dobrze. Wskakuj tutaj. Ja nie Dobra, wracamy się. Ale nie mamy teraz jak wyjść. Zaraz się zgubię w tej ciemności. To jest jakiś normalny widok czy coś. Wyskakuj tędy. Z rozpędu. <clears throat> Już wiem. Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, co się dzieje. Mogę zamknąć drzwi? Nie, nie mogę. Wyskakuj tędy. Może tu gdzieś jest X jeszcze schowany. Nie ma tu żadnych X-ów. Co mam zrobić? Nudny ten horror. Szczerze. Pewnie muszę czekać, aż coś mi wyskoczy. A czy z shiftem biegam? Nie, nic to nie zmienia. Skakuj, no kurde. Nawet nie mogę robić dwóch akcji jednocześnie. Aha, i nie mogę w nicość biec. No przeskakuj to. No, słuchajcie. Super horror. Zaraz do was wracam. Dobra, witam was znowu. Znowu zaczynamy na medium. Zaczynamy od początku, bo nie wiem, co się stało. Przewijamy to. Lol. Nie mam jakby więcej FPS-ów teraz, bo wtedy miałem 20, teraz mam 60. Tak, wiem, mówiłeś nam o tym.
I've always felt lonely.
Mówiłeś nam o tym. Cicho teraz siedź. Nie mogę się powstrzymać przed patrzeniem w kamerę. Ha! Teraz pójdziemy inną drogą. To jest Coca-Cola? O, boom, fotokoli.
Teraz możemy się rozglądać. Koleś lubił horrory. To jest... O! Aha. Dobra. Idziemy dalej. What? Powiedzcie mi, że to nie jest losowe. No tutaj ciało. Nie wiadomo co. Muszę chyba bliżej podchodzić. Nie będę wchodził. Dobra, będę. <clears throat> Mhm. Dajcie mi X-y. Tylko tam są? No Boże. Rozejrzyjmy się. Aha. Guzik. Tu jest jeszcze X. Ja mam zebrać te wszystkie X-y. Tu jest X. Szukałem. Gdzie oni? Dlaczego ja się na to zdecydowałem? Uwaga, teraz rozbije się szybka. Czy ja tu mogę wskoczyć? Nie. Czy ja to muszę w jakiejś kolejności zrobić? Może teraz mam wrócić? Rozejrzyjmy się. Ale boję się. Muszę powiedzieć, że boję się. Teraz będę podchodził do każdego X-a. Jak tutaj zajść z tej strony? Czemu nie mogę tam wejść? No, już mogę. No i nic nie widzę. Co to za odgłosy? Won ode mnie. Won. Ja chcę tędy przejść, no kurde. Czy ja mogę robić coś innego poza robieniem zdjęć? Czy coś za mną stoi? No wejdź tam. Gdzie jest? O. <laughs> To chyba coś robię nie tak. Żebym ja mógł wrócić czy coś, ale jasno do zrozumienia daje mi gra, że muszę tam wejść. A może muszę się jakoś rozejrzeć specjalnie.
Nie. Czy teraz mogę coś zrobić? Wskoczyć czy coś? O, widzę to w tym, w oku aparatu. W wizjerze. O! Poprawię fryzurę. Bo imidż musi być. I gramy dalej. Potnę to. Nie zrobię z tego takiego całego odcinka. To już jest pewne. No prawie wskoczyłem. No wskakuj, a nie się męczysz. Aha, zawisłem w powietrzu. Wiecie co? Jeszcze jedno cięcie. Albo nie. Ja gdzieś idę. Sprawdźmy tak. Musimy mieć punkt odniesienia. Czy ja się gdzieś poruszam? Nie, jesteśmy w pokoju. I boimy się strasznie. Nie wiadomo, co się dzieje. I jakieś pipczenie. I musimy tu przejść, ale nie możemy. Ta gra jest zbagowana. Super gra. Wiecie co? To był prolog. To był prolog od czegoś, co będzie później. Prolog serii, która ukaże się na tym kanale. Prolog serii, która będzie najzajebistszą serią na YouTubie. Serdecznie wahaju.